Dzień dobry, witamy w nowym roku.
Cześć, witamy wszystkich. Dzisiaj chcieliśmy nagrać takie szybkie wideo i podsumować nasz zeszły cały rok. Oczywiście życzymy Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, zdrowia, szczęścia i
Pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń i wszystkich planów, które sobie zamierzycie na ten 2024 rok, żeby wszystko poszło po waszej myśli.
tak jest. Dzisiaj, tak jak wspomniałem, szybkie podsumowanie, ponieważ nigdy tego nie robiliśmy. Nasz kanał już ma rok i 2 miesiące. Nagraliśmy dla Was już ponad 150 filmów na nasz kanał, z czego jest 80 to jest seria Emigranci, która się bardzo rozkręciła i no spotkałem też bardzo dużo ciekawych ludzi przez tą serię, bo to jest ponad 80 ludzi. Z każdą osobą musiałem się oczywiście umówić, napisać pytania, prosić o zdjęcia, bo też każdy ten odcinek ma zdjęcia i chciałem wszystkim tym osobom, które się zgodziły na taką rozmowę, bardzo oczywiście podziękować.
Bardzo dziękujemy, słuchajcie. Nawiązaliśmy przez to tyle przyjaźni i jesteśmy po prostu tak super wdzięczni za to, za całe to nasze takie przeżycie, tak? No bo doświadczenie.
Tak jest. Tak, bo to jest dla nas jest to oczywiście cały czas zabawa. Bardzo zaczęło się ten nasz kanał tak po prostu jako żart. Zacząłem nagrywać takiego vloga z Oliwią, kiedy w zeszłą zimę poszliśmy tutaj w sumie niedaleko na spacer. Zaczęliśmy się tak wygłupiać i od tego się po prostu wszystko zaczęło. Później ta seria Emigranci, czyli to miało się zawęzić tylko do Kanady, ale poszliśmy w świat i ja cały czas bardzo lubię nagrywać te odcinki, poznawać nowych ludzi. Dla nas to jest, tak jak mówiliśmy, super przygoda. Oczywiście wiemy, że nagrywamy za mało naszych odcinków tutaj o naszym życiu w Kanadzie, ale obiecujemy, że się poprawimy.
Tak jest.
Ja mam jeszcze trochę odcinków nieskończonych, które muszę skończyć i wreszcie wgrać z zeszłego roku, więc to zrobię i będziemy więcej oczywiście nagrywali pokazywali Kanadę i naszego tutaj kanadyjskiego życia.
Będę Cię gonić.
Tak jest. Cały czas mnie gonisz.
Cały czas.
Może szybko tylko powiem Wam, jak wyglądają nasz kanał na tą chwilę. Jakie mieliśmy odwiedziny. Mamy na tą chwilę 3800 subskrybentów, za co bardzo dziękujemy. I prosimy oczywiście, subskrybujcie nasz kanał. Co do statystyk, to przez ten rok i 2 miesiące Odwiedzin mieliśmy, dam lifetime, 476 tysięcy odwiedzin mamy, czyli wyświetleń naszego, co jest dla nas bardzo dużo i bardzo za to dziękujemy. Nigdy nie pomyślelibyśmy, że tyle osób nas będzie oglądało. Watch time, czyli łączny czas, który spędziliście na naszym kanale, to jest ponad 71 tysięcy godzin.
Godzin.
To jest naprawdę niesamowite. Bardzo dziękujemy. Oczywiście największą dla nas nagrodą, o czym wspomnieliśmy, jest to, że subskrybujecie nasz kanał, bo wtedy możecie po prostu na bieżąco być z nami, bo widzicie, jeśli pojawiają się nasze nowe odcinki. Więc jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy, życzymy zdrowia na nowy rok, bo to najważniejsze, i realizujcie swoje marzenia. Nie czekajcie, tylko sprawdźcie, aby ten rok 2024 był dla Was rokiem przełomowym. Więc dziękujemy, pozdrawiamy i do zobaczenia na kanale.
Ściskamy buziaki, wysyłamy ogrom miłości.
Pa, pa.
Pa, pa.
I jeszcze jedna rzecz. Ola zaczęła nowy kanał w zeszłym roku na końcu, na który oczywiście też zapraszamy. Są to piękne medytacje. Wystarczy, że wpiszecie MG medytacje, czyli MG to są
Inicjały mojego.
inicjały Oli, bo Ola tak naprawdę na pierwsze na imię nie ma Ola, ale jak masz na imię na pierwsze? Zdradzimy.
Jestem Margarita, moi drodzy.
Tak jest.
Jak margaritki kwiatki, tak zawsze moja babcia do mnie mówiła.
Zgadza się, ale wszyscy oczywiście, my mówimy od zawsze wszyscy na Olę mówią Ola, więc na moją żonę mówią Ola, więc zapraszamy też na kanał mojej Oli, i link do którego jest w każdym odcinku w opisie.
Zapraszam Was serdecznie z głębi serca.
Zapraszamy i do zobaczenia na kanale. Pa, pa!
Pa, pa! Całujemy Was bardzo mocno.